Hejlisku. Książka, której fragment za moment usłyszysz, ukazała się nakładem wydawnictwa Egmont, obecnie Harper Kids Polska. Odwiedź obie strony wydawnictw i sprawdź inne interesujące pozycje. Wieści z Doliny Muminków Wesołe kąpiele i inne opowiadania Tekst Mari Tapani Bage Ilustracje Jukka Murtosari Wesołe kąpiele Mama Muminka robiła w kuchni ciasto cytrynowe. W domu było ciepło, więc otworzyła okno. Od morza dochodziły głośne pokrzykiwania. Co tam się dzieje? spytała. Tatuś Muminka wziął ze stołu lornetkę i skierował ją w stronę morza. W wodzie taplało się wesołe towarzystwo. To filifionka uczy dzieci pływać, stwierdził tatuś Muminka. Ja też chcę popływać, wykrzyknął Muminek. Bierzemy stroje kąpielowe i idziemy nad morze. Ucieszyła się mała mi. Muminek, panna migotka i małami pobiegli, by poszukać niezbędnych rzeczy. Panna migotka wzięła dwa koła dmuchane, muminek trzy pary okularów pływackich, a mała mi pompowany materac. Kiedy dotarli na plażę, skierowali się do kabiny kąpielowej. Dzieci filifionki patrzyły z szeroko otwartymi oczami, jak wszyscy troje rzucili swoje zabawki na fale i powędrowali gęsiego do wody. Brr, jak zimno! powiedziała małami, mi, szczękając zębami. Cudownie orzeźwiająca woda! zawołał muminek i zanurkował kilka razy jak foka. Jesteście wodnymi istotami! Stwierdziła filifionka, patrząc na brykającą w morzu trójkę przyjaciół. Jakim cudem nauczyliście się tak dobrze pływać? To było łatwe, rzekł muminek. Po prostu wskoczyliśmy do wody i zaczęliśmy wykonywać ruchy pływackie. No, aż tak łatwo. No, aż tak łatwo nam nie poszło, zauważyła panna Migotka. Na początku pomagali nam tatuś i mama Muminka. Podtrzymywali nas tak długo, aż uwierzyliśmy, że sami utrzymamy się na powierzchni. To nie tak było. Na początku nauczyliśmy się nurkować, krzyknęła małami. Pod wodą jest tak dużo ciekawych rzeczy do oglądania, że chcieliśmy nurkować bez końca. Dzieci i filifionki siedziały na brzegu i pryskały wodą na wszystko dookoła. Potem na wyścigi rzuciły się w stronę nadmuchiwanego materaca małej mi, wdrapały się na niego i zaczęły opalać. Dzieci, wchodzimy do wody! zawołała filifionka. Nauczę was unoszenia się na falach. Panna Migotka obiecała, że pokaże im także, jak ruszać rękami i nogami podczas pływania. Jednak one nie chciały nawet spróbować. Muminek i panna migotka odpłynęli w kołach dmuchanych trochę dalej od brzegu. Mała mi założyła okulary i zanurkowała pod pomostem. Po chwili wyskoczyła podekscytowana na powierzchnię. Zobaczcie, co znalazłam! W dłoni trzymała kawałek przezroczystego niebieskiego szkła. Czy on jest ostry? spytała zatroskanym głosem panna Migotka. Mogłaś się zranić w nogę, dobrze, że go stamtąd zabrałaś. Nie, jest zupełnie gładki, wykrzyknęła mała Mi. To perła. Panna Migotka rzuciła swoje koło dzieciom Filifionki i także zanurkowała. Gdy wypłynęła, też trzymała w ręce perłę. I to jeszcze większą niż ta, znaleziona przez małą Mi. Perła panny Migotki połyskiwała na czerwono. Czy jest ich tam więcej? Zainteresował się Muminek i również zanurkował pod pomost, aby szukać skarbów. Początkowo nie dostrzegł wśród kamieni niczego specjalnego, ale gdy jego oczy przywykły do mroku, zauważył błyszczący łańcuch, na który było nawleczone wiele pięknych pereł. Pokazał pozostałym, co znalazł. Ależ piękny powiedziała z westchnieniem zachwytu panna Migotka i przymierzyła naszyjnik. My też chcemy szukać skarbów, krzyknęły dzieci filifionki. Zaskoczyły z nadmuchiwanego materaca i zaczęły brodzić ostrożnie we wodzie. Wkrótce zanurzyły się głębiej i poprosiły o pożyczenie okularów pływackich. Panna Migotka nałożyła każdemu z nich po jednej parze. Zdziwiona Filifionka przyglądała się, jak dzieci bawią się wśród fal. Co jakiś czas znikały pod powierzchnią wody i powracały, ściskając w rękach perły. Muminek położył drogocenne znaleziska na piasku, żeby wyschły. A gdzie mój peniaminek? Spytała przestraszona Filifionka. Tutaj, zawołało najmłodsze dziecko i pomachało mamie. Siedziało na grzbiecie konika morskiego. Znaleźliście moją uzdę! zauważył konik Morski i zarżał wesoło. Te perły należą do ciebie? spytała panna Migotka z lekkim rozczarowaniem w głosie. Jestem nadwornym koniem córki króla Morza, wyjaśnił nieznajomy. Podczas wczorajszej przejażdżki pękła moja nowa uprząż. Sirenia królewna płakała tak, że aż jej poczerwieniały oczy, ponieważ sama zbierała te perły, by uszyć mi uprząż i podarować w prezencie. Być może uda nam się ją naprawić, powiedziała uprzejmie panna Migotka. Mamusiu! zawołał muminek i pobiegł do domu. Czy możesz pożyczyć nam igłę i mocną nić? Oczywiście, synku. Zgodziła się mama muminka, podając mu przez okno kosz. Z przyborami do życia. Panna Migotka wzięła cienką, mocną nić jedwabną i zaczęła nawlekać na nią perły, które podawał jej muminek. Później mama Muminka przyszła na pomost ze świeżo upieczonym, jeszcze gorącym ciastem cytrynowym. Tatuś Muminka doniósł butelkę soku jagodowego. Znanizanych na nić pereł powstała uprząż. Zachwycony konik morski natychmiast ją przymierzył. Dzieci i filifionki bawiły się w wodzie aż do wieczora. Jeździły na koniku morskim w falującym morzu, pokrzykując z radości. Teraz już nie boją się wody, powiedziała do filifionki małami. Jesteście znakomitymi nauczycielami pływania, pochwaliła ich filifionka. Ja też chciałbym pojeździć na koniku morskim. Wyznał mu minek, patrząc na brykające w morzu dzieci. Konik morski obiecał, że przewiezie każdego, kto zapragnie pogalopować, siedząc na jego grzbiecie. Jeszcze długo będziemy musieli poczekać na swoją kolej, oceniła panna migotka. Było już całkiem ciemno. Całe towarzystwo jadło ciasto, przyglądając się księżycowi jaśniejącemu na niebie. Dzieci może pójdziecie już spać? zaproponowała mama Muminka. Z konikiem zdążycie pobawić się jutro. Ale Muminek i ja chcielibyśmy pojeździć w świetle księżyca wyznała panna Migotka. Czy konik morski będzie miał siłę, żeby galopować we wodzie do tak późna? spytał zatroskany tatuś Muminka. Na szczęście konik miał jeszcze siłę, bo uwielbiał galop w wodzie i wcale się nie męczył. I tak, panna Migotka i Muminek wybrali się na wspólną wycieczkę w świetle księżyca na grzbiecie konika morskiego. lisku Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś. Do usłyszenia.